Wiecie, co mam w ręce? Sterownik Aqary do rolet wewnętrznych. I o tym dzisiejszy film. Kolejne małe, proste urządzenie, tym razem od Aqary, ale to dobrze, bo Smart Dom powinien być prosty, ale funkcjonalny. Co daje nam to urządzenie? Służy do otwierania tradycyjnych rolet, takich z łańcuszkiem, rolety wewnętrzne oczywiście. Nie musimy podchodzić, ciągnąć za łańcuszek. Możemy to zrobić za pomocą telefonu bądź któregoś z asystentów, na przykład Google lub Alexa. W samym urządzeniu nie znajdziemy nic oprócz dwóch przycisków. Jeden służy do otwierania rolety, drugi do zamykania. Wejście USB-C, za pomocą którego ładujemy wbudowaną baterię. No i oczywiście po otwarciu widzimy samo kółeczko, które jest głównym napędem naszej rolety. W komplecie mamy do wyboru cztery, bo wiadomo, są łańcuszki z mniejszymi oczkami, z większymi. Dzięki temu na pewno dostosujemy się do naszej rolety. Powinno otworzyć zarówno małe, jak i całkiem sporej wielkości rolety. Montaż dziecinnie prosty. Tu widzimy wejście na szynę, którą ja już mam przyklejoną do ramy okiennej za pomocą dwustronnej taśmy, którą też producent załączył w opakowaniu. Więc szynę przyklejamy, urządzenie nasuwamy i zaczepiamy łańcuszek. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Roletami możemy sterować za pomocą programu Aqara Home. Po standardowym dodaniu urządzenia, tak jak to bywa w Aqarze, wszystkie urządzenia dodaje się tak samo. Plusik wyszukuje i jest zainstalowane. Mamy znowu podgląd na nasze okno, czy jest otwarta żaluzja, zamknięta, stan baterii, bo urządzenie jest bateryjne. I trzy guziki: otwórz, stop, zamknij oraz suwak, jeśli chcemy procentowo przymknąć lub lekko otworzyć żaluzję. Procentowo możemy ustawiać zamknięcie lub otwarcie rolety. Animacja też nam mniej więcej zobrazuje, na ile to okno jest otwarte. Przez to na przykład jak nie ma nas w domu, a nie chcemy, aby za dużo światła wpadało i nagrzewało nam mieszkanie, możemy sobie przymknąć lub otworzyć i wiemy, na ile jest mniej więcej zamknięte bądź otwarte. Przejdźmy do zalet i wad tego urządzenia. No, jeśli chodzi o zalety, wygoda, bezproblemowość, łatwy montaż, łatwa obsługa, bateria starcza naprawdę na długo. Ja najczęściej rolety używam z 3 razy dziennie, czyli rano je otwieram, wieczorem na pewno zamykam i w ciągu dnia zdarza mi się, że je przymknę. Do połowy bateria trzyma już dobre 5 miesięcy, więc jest to naprawdę dobry wynik. Ani razu jej jeszcze nie ładowałem. Niebawem to zrobię, gdyż teraz pokazuję 25%, ale 75% zużycia baterii przez pół roku to naprawdę chapeau bas. Wady? No urządzenie troszkę kosztuje. Za lenistwo zawsze się płaci i niestety są to duże koszty. Aqara do sterowania roletami to koszt koło 300 zł. Jeszcze jedna ważna rzecz. Urządzenie działa zarówno z Alexą, Google Home, jak i HomeKitem. Jedyny warunek, potrzebujemy bramki Aqary co najmniej w wersji 1S. Niższa nie jest obsługiwana. Podsumowując, proste, fajne urządzenie. Niestety nie jest tanie, bo za lenistwo się płaci. A ja jak zwykle zapraszam Was do reszty, nie tylko moich, ale filmów całego naszego zespołu. Subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie. Do zobaczenia, cześć!